To nasz drugi odcinek yy, Straszny dom.
Straszny dom. Tak, witam Was. To kolejny odcinek. Dzisiaj idziemy do piwnicy. Jest, tu będzie latareczka, ja będę nagrywał. No i dobra, idziemy.
Nie, czekaj, tu flash się włączył.
Nie, patrz, już ci włączę to.
Tu, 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 ja. Już.
I, i teraz nagrywaj.
Nagrywasz.
Ale nie, nagrywaj, żeby to puściło, patrz. Patrz, czekaj. O. No i teraz masz światełko.
Widać wszystko dobrze?
Gówno.
Uważaj. Co jest?
Jezu, już się pisnął.
Patrz, tu jest metalowe coś. Tu uważaj. Dobra. Chodź na dół.
Ja walę, co to gówno.
O!
Ja pierdolę. Jezu, pisnął się. A kim się pisnął? Tu nic nie widać na moim telefonie. Chodź. Patrz do góry, to gówno widzę.
Ale chodź. Patrz pod nogi, pod nogi patrz.
No patrzę, patrzę. Au.
Tu nic nie ma w, w piwnicy.
Au, pisnął się. Zaś. Chodź, idziemy już na górę, bo to nic nie ma teraz.
Hmm. Patrz.
No.
Fajne.
Dej no.
Czekaj. Muszę muzyka. Aż filmik.
Chodź jeszcze na górę może.
To też na górę. Też włącza latareczka.
Jeśli chcecie jeszcze jeden taki odcinek, no to dodajcie łapki w górę.
Na balkonie nic nie ma.
Dobra. Tu już byliśmy w poprzednim odcinku.
No. I tu już kończymy nasz, nasz odcinek.
Tak, jeszcze tam, jak w poprzednim odcinku,
A do, dobrze, w poprzednim odcinku w poprzednim odcinku byliśmy na strychu w tym domu i tam widzieliśmy takie schody, co tam są.
tam była jeszcze taka drabina.
Taka drabinka.
I tam kiedyś...
I tam się wchodzi na dach. I wejdę na dach teraz.
Teraz?
Teraz. Kasper, nie wchodź. Ty będziesz trzymać. Bo, bo to jest zepsute i może się zepsuć.
Oj, włączyło się.
No i dobrze się wyłączyło.
Joj,
Dalej. Co za Andrzej?
Elo.
Żeby nie dupnął.
No lepiej to mogę dupnąć, chłopie.
No.
To mogę pisnąć. A, w sumie to nic tam nie ma.
To tylko dach.
No dobrze.
To schodzę.
To chodź.
Bo się cały rozwali dach. Teraz jeszcze pochodzimy, zobaczymy i gitara będzie.
Jeśli chcecie więcej odcinków z Tomkiem, no to e, napiszcie komentarz. No.
Subskrybujcie, łapki da, dajcie.
Lajkuj. Lajkujcie.
Ej, patrz, ten dom zbudowali, zapamiętaj, bo tu coś pisze. Ten dom zbudowali chyba y, tysiąc, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
No. To czekaj. trzydzieści, tak trzydzieści lat.
Data jest.
E, czekaj.
Dat, data jest. O, o tu.